Dobra, lecimy do Ferumbrasa. Dostałem info na grupie, że Feru. No to czemu wcześniej nie mówicie? <laughs> Piona, witam na Trovo, siemano. Fajnie, że się rano zrespił, bez kitu. No gotowe tutaj wszyscy. Oko. Dobra, ja staję tutaj, nie? Gdzieś tu może go dziabniemy. Mm, nie wiem, w co się ubrać. Ciekawe, czy go uderzę chociaż raz. Nie wiem, czy dobrze obliczam, że to jest na siedemnaście po. Dostałem info, że jedenasta jedenaście, nie siedemnaście. No to ja chyba źle coś to obliczam. O kurwa, ja patrzę na zły raid! Ja patrzę na piraty! To niezłe piraty. Gdzie jest kurwa Ferumbras z Raidon Karos? dwadzieścia minut jest. Bez kitu, jedenaście po, dobrze, dzięki za info. Ja na zły raid w ogóle po... Return in at his hand, dobra. dziesięć minut od teraz. Ja mu chyba walnę po prostu, nie wiem, Utito i Grana, Exori Gran, Iko, nie? Bo to... Jakby to wiem, że wejdzie na pewno, ale że potem cooldown, więc zadam tylko jedno, jeden damage, nie? Jeden raz hita. Cooldown potek, nie mam cooldown potka. Nawet nie wiem, czy dobiegnę, tu mamy chyba, prawdopodobnie będzie jedna tura. Jak siądzie critical? Zajebiście. Jak nie, no to jesteśmy trochę w dupie, no. Jest koło mnie! Demon Rage Sword Magma Leg. Ej, dobry locik był! Powiem wam, że całkiem ładnie go jebnąłem. Zrespił się dosłownie koło mnie, nie? Chciałem wybrać lota. Feruchata. Ale właśnie możliwe, że bez Utito to zrobiłem. Możliwe, że Utito nie rzuciłem. A oto co mi wypadło. O. Powiem wam, że Demon Rage Sword jak na Feru spoko, nie? Także coś mu tam zadałem. Jakaś szansa była na, na jakieś lepsze itemki. Fajnie, że udało się w ogóle e, go spotkać. Byłem szósty w damage'u? O proszę bardzo! No to out.
Tak, <laughs> wrzucam Gravesy, żeby podnieść to.
Dobra, petycję muszę tarczę oddać jeszcze. Bijemy? Daj, zbijmy sobie do bestiary.
Dobra.
Kurde, co wy tam bijecie?
O kurwa, ty poszedłeś? To trochę lipa, wiesz?
Dobra, dam radę.
Ja się rozebrałem w ogóle, o kurwa, czekaj.
Ja się rozebrałem.
To ja tak patrzę, ja nie biję w ogóle, dawaj, dawaj ten miecz, nie wiem, wybij to wikadny.
Jestem, jestem.
<laughs>
Ja tam próbowałem te platynki zmienić.
Fist fighting dwadzieścia siedem, nice. <laughs>
Próbowałem sobie.
Dobra, ładujemy się, Maxi, start.
Dobra, Maxi, jedziemy, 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 nie ma sensu.
No to dobra, no to... O, chłopiec tam w tym. Dawaj, stealth drink do środka, stealth drink do środka.
Kurwa, ja mam bloczyć. <laughs>
Stealth drink! Maka, on padnie.
Stealth ring, stealth ring.
Ja go nie, nie, nie wybalansuję z tego. Ej, macie jakiś mazres na niego? Doj padł. Okej, trzy Slivery, ale też dostaliśmy trochę dustów. Nie wiem, ile ich tam było, sporo ich było. Pale Count! O! Lecimy na Pale Counta, go, go, go! Krypty! Patrzcie, ile tego tu jest. Jest tutaj. Nikt go tu nie bije nawet, nie? Wszyscy poszli na dół się ustawiać. Gdzie on jest? Nie wiem sobie, czy z tego miecza to powinienem bić nawet. Vampire Lord Token. I Silver Knight Token. W sumie dwa tokeny, spoko. Nawet, nawet. Fajnie było trafić go. Cześć Dawid, siemano, siemano. Chodzi mi też o questy i T P C H K C Surf. Chciałbym kupić M S A. Ale wiadomo, co największe... Ej, ej! O kurwa. Co jest? Zagapiłem się znowu na czat, miałem redówę, kurde. Taką ostrą redówę. Nie wiem w sumie ile było. W sumie moja ostra reduwa to pewnie jest jeden H P, ale... Czy wszyscy śpią jeszcze? Grzybki można przesłać na drakonie, rzucając na trumnę w A B. Czekaj, jak przesłać na drakonie? Jak? Ej, Melmak, pokazałbyś mi ten sposób? Rzucam parcel. No dobra, gdzie go znajdę? Dobra, szukajmy parcela. Gdzieś tu powinien być parcel. Od Melmaga. Jest! Lol. Zrób to jeszcze raz. Grzyb się pojawił. Bez kitu. <laughs> Dobra, musisz mi pokazać, gdzie jest ta trumna. Ale zajebisty trik. Perełka się pojawiła. <laughs> Ale dojebane, nie, nie wiedziałem o tym. No on to z A B rzuca, patrz, jest perełka, jest grzyb, parcel od niego. Na prawo jest drugi grzybek. Idziemy szukać drugiego grzyba, czekajcie. O jest, rzeczywiście, lol, rzuć coś jeszcze. <laughs> Rzuć coś jeszcze. Grzyba znowu się pojawił, brown mushroom. <laughs> O kurde. To nie jest tibijska ciekawostka. Tu jest ołtarz. Widzowie. I teleport. Raz. Poszło. I to się pojawia na Drakonii. <laughs> Bardzo fajny trik. Dziękuję Melmax za prezentację. Możecie sobie transportować itemy na Drakonie. Rzucacie tutaj, się pojawiają w tamtych dwóch miejscach. Ale bez kitu, fajny, fajny pomysł. I fajna ciekawostka.
O nie! Oho. <laughs> Chyba coś nie pykło. No zobaczymy, czy to będzie jaka lurka, bo ja dzisiaj tak... Jeszcze śpię trochę, nie? Kurwa, no to tyle co Supremu wypijam chodząc po tych silach, że tak naprawdę mi się to nie opłacało przyjść. Oj! O kur... Czekajcie, czekajcie, bo dym... A tu jest rączka! O nie! O kurwa! O nie, o kurwa, czekaj, czekaj, czekaj. Padłem, kurwa. Gdzie ja mam tego? Po... O jest, potrawka, dobra. O, nie padłem, kurwa! Ej, dawno nie, nie grałem w Tibie, czekajcie, muszę się gdzieś zatrzymać. Prawie się wyjebałem. Kurwa, dzisiaj wiedziałem, że jest taki zaspany, lepiej nie chodzić na takie hunty, na hunty, na takie spoty. Trzeba stąd wyjść jeszcze, czekajcie. Zdrówko. Zdrowie. Zdrowie, ale idę na Oberona. Najebany. <laughs> Kurwa. Ciekawe, czy najebany przez Falkony przebiegnę. Hmm, to brzmi jak challenge. Trap pierwsza ściana z trzema. Tak, trap z trzema. <laughs> Dawaj, kurwa, no dobiegniesz do tej, do tej łódki. A, jeszcze trzyma. Kurwa, co on tam w tym kubku miał? To pewnie był browar. Kurwa, czysty spirytus chyba. O! Oj, kurwa! <laughs> Trap z trzema, jednak to jest możliwe, bez kitu. <laughs> Nie da się przebiec na jebanym. Halo, pomóżcie mi. Ale mi uciekł. A gdzie ten level? Jest! Wikanty, mamy level! Matko Boska, wbiliśmy level. Znaczy ja wbiłem. <laughs> Jeszcze jeden mamy odrobiony. To jest takie wydarzenie level u mnie, że muszę to chyba na dyntka wideo wstawić.
Give me a break.
Pamiętajcie, minus dziesięć procent z kodem GASHI dziesięć.